Nie zesrajcie się, idiotki, pewnie pyskowałyście, to dostałyście w mordę. W sumie to XD z was, macie dokładnie to, na co zasłużyliście. Znając życie, znów szedłyście skąpo ubrane albo tak, aby zwracać jak najwięcej na siebie uwagi i macie. Gratuluję IQ. Zamiast chodzić po nocach szukając guza, polecam siedzieć w domu. Chyba że macie postawę ogra albo liczycie się z konsekwencjami.
Odpowiedź internautów do pobitych dziewczyn, które nie przyzwalały na dotyk i poniżanie.
Niesamowite wydarzenie. Idzie się spać o 22, a nie nocami błąka po Świętokrzyskiej. Rodzice o tym wiedzą? A jakież to warsztaty kończą się o 3 w nocy? Samotna upita kobieta i kłopoty się same znalazły. A tłuczę się wam ludzie, żebyście korzystali z normalnych taksówek. Szkoda 2 złote, więc wybierasz podwoziciela? Jesteś winna sama sobie, dziewczyno.
Odpowiedź do dziewczyny, która była molestowana podczas przewozu.
Noż, po jakiego się umawiała? Przecież nie na kawę. Dupczyć się chciało, sprowokowała potem jej... Takie osoby też powinny być karane za podsycanie i prowokację świadomą.
Komentarz na temat zgwałcenia szesnastolatki. Nie bez powodu pierwsza rada, jaką się mówi ludziom, którzy zyskali rozgłos w internecie, to nie czytaj komentarzy. A dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym, o obwinianiu ofiar.
Feels good to be a woman.
Czołem! Witajcie na moim kanale, czyli Klaudia Cloudy. Jak miło do Was wrócić. Naprawdę przerwa była dłuższa niż się spodziewałam, więc absolutnie nie było to zamierzone, by zostawiać Was bez filmu tak długo. No ale jak się domyślacie, po powrocie pracy było 2 razy więcej niż zwykle, jeszcze złapało mnie choróbsko, z którym musiałam walczyć przez tydzień, ale nareszcie jestem. I to powracam do Was z Babskim Wieczorem, czyli chyba najbardziej ulubioną serią Waszą na tym kanale i moją również, ponieważ uwielbiam poruszać takie tematy, które zmuszają każdego z nas do dyskusji, do dzielenia się swoimi przemyśleniami. I dzisiejszy temat jest bardzo bliski mojemu sercu i taki, który sprawia, że krew się we mnie gotuje, jak widzę komentarze tego typu, które mogliście usłyszeć w intro. Porozmawiamy dzisiaj o victim blamingu, czyli obwinianiu ofiar. Victim blaming to właśnie posądzanie ofiary o to, że sama jest sobie winna jakiejś niebezpiecznej, niesprawiedliwej sytuacji. Nie musi w 100% wykluczać winy sprawcy, ale może sprawiać, że jest poczucie, że ofiara jest jakby współwinna swojemu nieszczęściu. Victim blaming to też niewierzenie ofierze, czyli mówienie, że albo sobie wymyśliła historię, albo coś tutaj nie pasuje i ściemnia, albo klasyczny przykład tekstu, czyli
Pewnie wtedy chciała, ale nad ranem jej się odwidziało.
dyskusja i badania na temat victim blamingu w sumie zaczęły się od tego, jak zauważono, w jaki sposób ludzie reagują na wieść o molestowaniu seksualnym i gwałcie, albo nawet w jaki sposób pyta się o zeznania podczas ich składania. Ten temat jest bardzo skomplikowany i szeroko opisywany, więc zdecydowanie zasługuje na swój osobny film, a dziś skupimy się na obwinianiu ofiar w internecie Głównie, co dotyczył różnych sytuacji i obu płci. Dosłownie wystarczy wejść na jakikolwiek artykuł dotyczący kogoś, kto doznał w życiu niesprawiedliwości. Na przykład artykuł o przemocy domowej wśród mężczyzn będzie miał mnóstwo komentarzy, że pantoflarz sobie sam na to zasłużył, trzeba było się sprzeciwić babie. Ostatnio popularny dokument na Netflixie Oszust z Tindera sprawił, że no, mam wrażenie, że polskie społeczeństwo zaczęło się rozpisywać o tym, jak oni w życiu by się na to nie nabrali. Tamte baby są głupie i naiwne, no i poleciały na bogatego faceta, no to teraz mają za swoje, no to teraz niech płacą jak chciały księcia, tak? Z tego, co ja zauważyłam, to mało było komentarzy, które w taki sam sposób rozpisywałyby się o oszuście, który pozbawił niewinne kobiety oszczędności życia. Przykładów jest naprawdę mnóstwo. Dokuczanie w szkole? No, dziecko się nie przeciwstawiło, a przecież to tylko są żarty. Obwinianie ludzi ubogich za ich sytuację życiową, czy nawet obwinianie ludzi za ich choroby, które na pewno są wywołane ich stylem życia, pewnie się za mało ruszali. Taki ciekawy przykład, który też mi przyszedł do głowy, który jest abstrakcyjny, to sytuacja, w której nagie zdjęcia czy półnagie zdjęcia kogokolwiek wypływają do internetu, dlatego że partner czy partnerka tej osoby, która dostała te zdjęcia w zaufaniu, dlatego że ta druga osoba je kocha, chciała zrobić im przyjemność, może była, nie wiem, proszona o to od miesięcy i w końcu się poddała, to zazwyczaj jak takie zdjęcia wypływają, to komentarze dotyczą tego, jaka głupia, że je sobie zrobiła, dlaczego je sobie zrobiła, co ty w ogóle sobie dziewczyno myślałaś. Jak robisz sobie takie zdjęcia, to pewnie jesteś taka śmaka i owaka. A rzadko kiedy komentarze czy reakcja nawet bliskich ludzi w otoczeniu, którzy mówią ci to w twarz, dotyczy tego, że jaki cham publikuje zdjęcia, które zostały wysłane komuś w zaufaniu w internecie, bo nie wiem, chce się zemścić na swojej czy swoim ex. Ostatnie amerykańskie badania, które oczywiście znajdziecie w przypiętym komentarzu, dowiodły, że aż 1 na 4 komentarze w internecie to victim blaming, dotyczą obwiniania ofiary. Odpowiedzmy sobie na ważne pytanie. Dlaczego obwiniamy ofiary? Przytoczę tutaj dwa ciekawe badania, które wykonano już w latach 60., zauważając właśnie ten problem. Badani byli świadkami, jak kobieta była rażona prądem podczas wykonywania trudnych zadań pamięciowych. Zauważono, że jeżeli badani nie mieli wpływu na to, by w jakikolwiek sposób pomóc tej kobiecie, byli tutaj bezsilni, nie mogli sprawić, że nagle przestanie być rażona prądem, to usprawiedliwiali ten akt, dlatego że mówili, że zapewne kobieta źle wykonuje zadania, więc dlatego ją rażą prądem, nie znając w ogóle kontekstu. W jeszcze innym doświadczeniu opisywano badanym dokładnie tą samą historię kobiety i mężczyzny, z jednym wyjątkiem. Różnił się koniec. Wszystko było takie same, tylko na końcu był w jednej sytuacji gwałt, a w drugiej oświadczyny. Bez względu na to, którą historię badani słyszeli, w obu scenariuszach rezultat tej historii przypisywali zachowaniu kobiety. Dlaczego tak jest? Jest to spowodowane fenomenem sprawiedliwego świata. Jest to taki błąd poznawczy, który jest szeroko opisywany, który polega na tym, że każdy z nas chce Żyć w świecie, który jest sprawiedliwy i wierzy w to, że wszystko, co nas spotyka, jest rezultatem jakichś działań, że nie ma tak, że nieszczęścia się zdarzają ludziom przypadkowo. Dlatego przypisujemy winę ofiarom, ponieważ w ten sposób trochę chcemy bronić swoją psychikę przed tym, by się przyznać, że nas też mogłoby spotkać coś takiego, że my też moglibyśmy paść zupełnie bez powodu ofiarami jakiegoś zdarzenia. Dlatego sobie mówimy, ja bym w życiu się nie nabrała na takie oszustwo, ja bym w życiu nie wyszła z domu o takiej porze, ja bym krzyczała, ja bym się przeciwstawiła, ja bym nie doprowadziła do takiej sytuacji. Jakie mogą być konsekwencje victim blamingu? Przede wszystkim niezgłaszanie przemocy, dlatego że boimy się konsekwencji, boimy się tego, że inni będą nas oceniać, że sprawiedliwości przez to nie stanie się zadość. Chociaż to my jesteśmy ofiarami, boimy się, że świat nas przekona, że to jednak jest właśnie twoja wina, że cię to spotkało, chociaż wcale tak nie jest. Trochę na każdym kroku nam się pokazuje, że to my powinniśmy się dostosowywać do strasznych realiów tego świata. Przykład, który może się wydawać błahy i o którym mówiłam już chyba milion razy, ale regulaminy dotyczące tego, jak dziewczynki powinny ubierać się w szkole. Czyli właśnie to nawet jak dziewczynce przypadkiem ramionczko od stanika wystaje, to od razu są wysyłane do dyrektora, bo w ten sposób kuszą nauczycieli płci męskiej i chłopców w klasie, nie pozwalając im się w spokoju uczyć, tak? A przecież prawda jest taka, że można by było porozmawiać z chłopcami czy z nauczycielami, że halo, jakby uczcie się powstrzymywać, chociaż moim zdaniem właśnie chmurzy, jeżeli tu jesteście chłopaki, dajcie znać, czy to jest rzeczywiście dla was aż taki problem, bo mam wrażenie, że to jest właśnie takie dmuchanie na zimnie, takie sztucznie kreowany problem tego, że jeżeli dziewczyna rzeczywiście będzie miała centymetr węższe ramionczko, to wy już nagle, ja pierdzielę, nie, same jedynki, bo ja się skupić nie mogę przez to, w jaki sposób ona się ubrała. Victim blaming też sprawia, że wiele osób zostaje w toksycznych relacjach czy sytuacjach. Właśnie nie dziwmy się potem, że zdecydowana większość kobiet zwłaszcza nie zgłasza przemocy, właśnie bojąc się tego, że nie tylko będą obwiniani przez najbliższych czy nawet obcych, którzy dowiedzą się o ich sytuacji, ale nawet podczas składania zeznań to jest udowodnione, że obwinia się ofiary za sytuację, zwłaszcza molestowania seksualnego w taki sposób, w jaki przeprowadza się z nimi wywiad. Wydaje mi się, że tylko ten, kto nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wygląda ten proces, nigdy go nie doświadczył albo nie słyszał od najbliższych osób w otoczeniu, które to przeżyły, zastanawiają się, dlaczego nagle kobieta to zgłasza po latach. No właśnie dlatego, że przez resztę tych lat od tego nieszczęśliwego zdarzenia żyła w strachu przed właśnie twoimi pytaniami takimi jak teraz. Naprawdę postarajmy się chociaż być ociupinkę bardziej empatyczni i postawić się w roli ofiary. Nie wiem, przyznajesz się do traumatycznej sytuacji, Jesteś nagle odważny, czy po latach, czy w danej chwili, by się podzielić tymi zdarzeniami, co na pewno jest bardzo trudne i w ten sposób może chcesz trochę zaleczyć swoje rany, właśnie myśląc o tym, że nie wiem, więcej osób może zwróci uwagę na ten problem i dzięki temu będziesz w stanie oszczędzić inne osoby, oszczędzić im właśnie takich doświadczeń, albo w ten sposób chcesz po prostu powiedzieć na głos swoją prawdę, chcesz, żeby twoja historia została usłyszana, szukając sprawiedliwości czy pocieszenia, a tu nagle mnóstwo osób, które siedzą przed komputerem, które w minutę napiszą komentarz, który rozdrapie wszystkie twoje rany, który sprawi, że no, na pewno nie jedna osoba trafia przez to na terapię, by poradzić sobie z tym, w jaki sposób została obwiniana za swoje nieszczęście. Te osoby napiszą komentarz, odchodzą od komputera i myślą, że załatwione w ogóle w życiu na pewno drugi raz się nie zastanowią nad tym, co się właśnie wydarzyło. Wyjaśnijmy sobie jeszcze pod koniec jedną rzecz. Dawanie rad, jak zapobiegać tragedii, czy próbowanie znalezienia przyczyny tak na przyszłość, co można by było zrobić inaczej, by do takich sytuacji już nie dochodziło, to nie jest victim blaming. Myślę, że bardzo istotny jest tu język i przede wszystkim takie nastawienie w dawaniu takich rad czy pisaniu takich komentarzy, że powinniśmy podkreślić, że absolutnie sprawca jest sprawcą w 100%, że to się nie powinno wydarzyć, że zdajemy sobie sprawę, jaka jest to tragedia, że współczujemy, że okazujemy wsparcie. Ale dla innych rady na przyszłość są takie, takie lub takie. Albo rozmawiamy z taką osobą po czasie, ale w bardzo delikatny sposób. No, postarajmy się nie dodawać jeszcze do tej traumy takim właśnie sposobem komunikacji. Tak samo czytałam, jak ważny jest język, którego używamy podczas opisywania zdarzenia. To dotyczy zwłaszcza dziennikarzy, że bardzo często jakby próbując pokazać perspektywę osoby poszkodowanej, pisze się, że na przykład ta osoba wyszła z imprezy o tej i o tej porze, ta osoba wychodziła na taką i taką ulicę, było ciemno, ta osoba została śledzona, ta osoba została na przykład molestowana. Że to jest takie, że tej osobie się to przydarzyło, w ogóle nie poruszając, że tam jest jakikolwiek sprawca. Tak jakby to się przydarzyło osobie bezosobowo, tak bez tutaj jakiejkolwiek osoby, która jest temu winna. Powinniśmy zmienić właśnie ten sposób opisywania tych sytuacji i mówiąc, że sprawca wyszedł z baru o tej i o tej godzinie, sprawca śledził ofiarę i sprawca dokonał zbrodni. Bardzo ważny jest język, jakiego używamy, zwłaszcza w takich komunikatach. Myślę, że nawet większość z nas sobie nie zdaje sprawy, jak to, w jaki sposób mówimy, no, kształtuje rzeczywistość i to, jak potem myślimy o różnych sprawach. To, co możemy zrobić, to oczywiście wspierać ofiary, okazując naszą troskę w komentarzach, właśnie pisząc o tym, że to straszne, co się wydarzyło, że jestem tu, by wysłuchać twojej historii, że wierzę, że było to ciężkie, masz moje wsparcie. Przede wszystkim też wytykajmy victim blaming. Jeżeli macie na to siłę, by się przepychać w internecie, to myślę, że jest to bardzo ważne, by takie osoby nie czuły się bezkarne, by wiedziały, że to, co robią, jest obrzydliwe, że nie powinniśmy obwiniać ofiar w jakiejkolwiek sytuacji. Edukujmy, edukujmy, edukujmy.
Jeżeli słyszymy, że ktoś w naszym otoczeniu obwinia właśnie ofiarę, czy używa jakiegoś języka, który może być, na przykład nie ma nic złego na myśli, ale używa języka, który może być odebrany jako krzywdzący, to powiedzmy im, że istnieje taki problem i że no, żebyś była świadoma, był świadomy, że tak to wygląda. Myślę, że niestety każdego z nas dotyczy ten problem. Nawet jeżeli nie byliście obwiniani w internecie, to myślę, że każdy z nas doświadczył tego w prawdziwym życiu, gdzie mówiło nam się, że trochę jesteśmy współwinni temu, co nam się przydarzyło, co nie jest okej. Jeżeli chodzi o takie moje prywatne doświadczenia związane z tym victim blamingiem w internecie, to pamiętam, jak strasznie bałam się opublikować tego filmu, w którym opowiadam Wam o moich doświadczeniach związanych z występem w telewizji i tym, jak mnie przedstawiano. I pamiętam, i to rzeczywiście się w jakimś stopniu wydarzyło, że bałam się tego, co już sama wcześniej doświadczyłam, bez publikowania tego filmu, czyli właśnie takich komentarzy, że sama jesteś sobie winna, bo co ty nie wiesz, jak telewizja działa, co ty sobie myślałaś, pewnie chciałaś trochę fejmu, więc się zgadzałaś na wszystko, albo gdzie byli rodzice, bo nagle rodzice są winni tej sytuacji, nie wiadomo dlaczego. Zamiast winić te realia telewizyjne, czy osób, które były odpowiedzialne za to, jak kreowano mój wizerunek tam, które nie pomyślały, że to może nie przystoi nastolatce, tak? Ale też pamiętam, jak wręcz terapeutycznie na mnie działała ta masa komentarzy od Was, ze wsparciem, ze słowami, że jest Wam przykro, że moja historia jest usłyszana, że doceniacie to, że się z Wami nią podzieliłam. I to było wspaniałe i mam nadzieję, że właśnie z takimi tylko komentarzami i z takim wsparciem będą się spotykały inne ofiary, które będą mówiły o swoich doświadczeniach czy traumatycznych przeżyciach, więc za to Wam dziękuję i oby to szło w świat. To już wszystko, jak zwykle, zresztą jak w każdym babskim wieczorze. Mam wrażenie, że tylko dosłownie liznęliśmy temat, bo jest on bardzo skomplikowany, jest on bardzo rozległy, ale liczę na to, że rozpocznie on dyskusję i dajcie znać w komentarzach właśnie, co na ten temat sądzicie, czy się zgadzacie z tymi założeniami, przede wszystkim, czy Wy spotkaliście się z obwinianiem ofiar, nie tylko jeżeli chodzi o Wasze własne doświadczenia, ale czy też zauważacie tą masę komentarzy, które obwiniają ofiary w internecie, tak jak ja to zauważyłam. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli macie na to ochotę, jeżeli chcecie widzieć więcej takich filmów jak ten, bo już wracam do Was na dobre z babskimi wieczorami i nie tylko. I my widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, mua, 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 pa!